Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Hej, właśnie się ogarnęłam i wybieram się do Action w poszukiwaniu kilku rzeczy. Po pierwsze chcę sobie kupić jakiś ładny wazon, bo większość rzeczy wywiozłam do Polski. I teraz jak chcę sobie kupić jakieś ładne kwiaty, to nawet nie mam ich do czego wsadzić, więc kupujemy dzisiaj kwiatki, kupuję jakiś ładny wazon, zobaczymy, co się będzie ciekawego tam. Ponadto muszę kupić taśmę klejącą, bo ostatnio troszkę rysowałam nawet i chciałabym sobie moje prace powiesić na ścianę, bo tutaj jest tak bardzo pusta ściana i chciałabym ją jakoś uzupełnić, więc dzisiaj będzie takie małe dekorowanie, powiedzmy, pokoju. Chciałabym też jakąś nową świeczkę, bo praktycznie wszystkie, które miałam, już wypaliłam, a ja uwielbiam sobie odpalać świeczunie, więc też za jakimiś się porozglądam i zapraszam Was na dzisiejszy dzień. Mamy sobotę, wróciłam z pracy, trochę się ogarnęłam, w ogóle zrobiłam sobie na noc warkocze i dzisiaj mam takie no dość kręcone włosy, chociaż już są troszkę takie żółte i mam już długą grzywkę, więc umówiłam się już do fryzjera i podetnę sobie tą grzywkę. No chciałabym krótszą jednak, bo jak mam kitkę zrobioną, to troszkę już mi te włosy tutaj za bardzo nachodzą. Jedziemy na shopping. Wróciłam z zakupów częściowych, bo jeszcze się wybieram do Alberta po takie bardziej rzeczy na wieczór. Chciałam kupić jakieś winko, yy, przekąski i tak dalej, ale to później. I pokażę Wam, co kupiłam. Powiem Wam, że była misja, bo musiałam tą wielką torbę przewieźć na rączce od roweru i jechałam takim, wiecie, w rozkroku, można by powiedzieć. Na szczęście mam ubraną tą spódniczkę, która jest z spodenkami, także mnie to uratowało. I jakby Wam to pokazać? Czekajcie, ja może sobie usiądę. No i teraz będzie mnie tu ładnie widać. I tak. Kupiłam sporo picia ogólnie, bo ostatnio jakoś suszy i mam ochotę na takie właśnie gazowane rzeczy, więc wzięłam ogólnie dwie kole.
Ponadto wzięłam sobie dwie świeczki, właściwie to trzy. I mamy tutaj komplet takich świeczek. Zobaczcie, jakie one są cute. Takie minimalistyczne z napisem Light my fire, czyli rozpal mój ogień. I w takim pięknym opakowaniu i postawię je sobie tutaj na okno obok mojego kaktusa, bo po, po prostu mam tak pustą półkę, że czegoś mi tutaj brakowało i myślę, że takie świeczki się bardzo ładnie sprawdzą. One kosztowały około trzech euro. Ogólnie za wszystkie te zakupy zapłaciłam chyba dwadzieścia osiem euro, coś, coś takiego. To mi się też bardzo spodobało. To są takie pudełka lunchbox, coś takiego, że tutaj otwieramy. Właśnie chciałam to przetestować. O, to się odkręca. Tutaj możemy sobie wsadzić jakieś płatki chyba, albo jogurcik czy coś. I ponadto mamy jeszcze kolejną warstwę. Bardzo fajna. Można to też podgrzewać w mikrofali, więc jest to jakiś duży plus według mnie. No i wygodne, bo można sobie też to chwycić. I wzięłam takie dwa ogólnie. I tu jest pokazane, że na owsiankę, na zupy. No myślę, że naprawdę świetne, bo na przykład tutaj u góry makaron, na dół zupka, albo właśnie tutaj płatki, yy, w środek jogurt czy owoce, coś takiego. Myślę, że się sprawdzi. Wzięłam też zestaw takich soczków, uwielbiam je ogólnie i kupiłam od razu całe takie opakowanie i powiem Wam, że to się bardzo opłaca brać właśnie w Action. Z tego względu, że zapłaciłam za to chyba trzy euro, a mamy tutaj, no myślę, że z dziesięć sztuk na pewno, jeśli nie dwanaście. Nie no, myślę, że z dziesięć. Więcej chyba by tutaj nie weszło, więc naprawdę się opłaca. A ja uwielbiam te soczki. Jeszcze z picia wzięłam Arizonkę, czyli mój ulubiony napój, który od razu sobie otworzę, bo ja uwielbiam Arizonę. I to jest napój, który mi się kojarzy tak z moim dzieciństwem. On kiedyś był ciężko dostępny, a potem właśnie do Action wszedł. Nie wiem, czy on jest w Polsce. Dostępny też w tym, w tym sklepie. Ale ja to uwielbiam. To jest ogólnie taka herbata z miodem. Po prostu. Na zimno, ale lepsza niż taka, jakby sobie zrobić i zostawić, żeby ona wystygła. Też taśmę klejącą właśnie po to, żeby sobie poprzyklejać tutaj na ścianę te moje obrazki i zaraz to razem zrobimy. I jeszcze chcę się właśnie wybrać do Alberta, oprócz takich zakupów spożywczych, po kwiatki, bo kupiłam sobie taki najprostszy wazon i właśnie coś takiego chciałam. On kosztował też dwa czy trzy euro i jest taki przeźroczysty i co mi się właśnie podoba w takich wazonikach, to fakt, że wlejemy tutaj wody i ona tak fajnie będzie wyglądała tutaj, że na przykład dotąd woda i w środku te łodyżki, że to będzie tak estetycznie. I na koniec wzięłam sobie jeszcze taką świeczunię, bo oczywiście różowa, więc przekonało mnie to. Ogólnie to sobie dzisiaj rozwaliłam palec. Rozcięłam.
Spring Day. Co prawda już mamy prawie jesień, ale no ta naklejeczka była tak urocza, że wzięłam. Ponadto bardzo mi się podobał zapach właśnie takiego świeżego ogrodu. Coś pięknego. Także mam kolejną świeczkę. Pokażę Wam jeszcze ym, rysunki, które narysowałam w ostatnim czasie i właśnie chcę sobie je powiesić na ścianę. Więc mam praktycznie chyba trzy, które chciałabym powiesić. Albo dwa. Chyba dwa sobie powieszę, żeby nie było też tak za dużo. Jeden zrobiłam na całkiem innym papierze. Tak w ogóle przy okazji wam mogę pokazać, że o, ten sobie powieszę, bo jest taki kolorowy i taki cute. Myślę, że mi tutaj fajnie ożywi ten pokój, więc mamy takie kwiatuszki, które narysowałam właśnie farbami już jakiś czas temu. I tak samo to jeszcze narysowałam sobie jakiś czas temu, ale tego nie będę wieszała, bo tak kolorystycznie mi nie do końca pasuje. Ale narysowałam sobie też coś takiego, taki większy obraz takiego anioła, który właśnie chciałabym sobie też powiesić, tylko że właśnie nie jest na sztywnej kartce, tylko takiej zwykłej, więc będę musiała sobie to jakoś powiesić, żeby się nie wyginało. Byłam jeszcze w Albercie i kupiłam sobie takie kwiatki. I powiem Wam, że jak na tak drogi market, to ogólnie kwiaty w Holandii są bardzo tanie, bo za piętnaście euro idzie kupić naprawdę taki gigantyczny bukiet. Ja kupiłam sobie takie i wzięłam je, bo mi się bardzo podobały. Są takie minimalistyczne, różowiutkie, czyli idealne w moim stylu. To są chyba małe różyczki i czy coś, nie wiem, ale ładne. I one kosztowały cztery pięćdziesiąt. Więc wsadzimy sobie do wazonika. Ponadto wzięłam przekąski na wieczór. I z tego względu, że mam kobiece dni, dlatego chce mi się słodkiego i wzięłam sobie taką, taki mój mały grzeszek, czyli jakieś takie malutkie cukierki, bo stwierdziłam, że jak wezmę duże batony, to je pochłonę raz, dwa, a takie małe cukiereczki to nie będzie aż takiej tragedii.
Witam Was w środę i dzisiaj biorę się za taki szybki obiad przed pracą jeszcze, więc postanowiłam zrobić łososia, bo znalazłam świetny przepis na TikToku z sosem porowym i ja zrobię z ryżem, bo zastanawiałam się między ziemniaczkami a ryżem. I w sumie to chyba jednak zrobię z ryżem. Może do tego kupię marchewkę z groszkiem, tak sobie myślałam, że może to będzie pasowało, bo ostatnio mam niezłą fazę na gotowanie. Wczoraj robiłam spaghetti, takie co prawda na szybko, ale dobre wyszło, z mięskiem mielonym, z warzywami i do tego robiłam pancake'i z owocami i bitą śmietaną, ale to już Wam pokazywałam tyle razy, że stwierdziłam, że nie będę tego pokazywać, ale łososia dawno nie robiłam, więc przyrządzimy go sobie razem. Będzie fryzjer, jest ósma rano. Jest metamorfoza. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało. A tak to wygląda po, więc rozjaśniłam, skróciłam grzywkę. Nie wiem do końca, czy ta grzywka jest tak, jak chciałam, ale jest na pewno lepiej pod tym względem, że jest skrócona. Co prawda mam dość sporo krótsze włosy i skupiliśmy się głównie na tym, żeby rozjaśnić właśnie ten przód. No a tak to wygląda od boku, więc ogólnie jestem zadowolona i cieszę się, bo mam takie odświeżone, piękne włoski. Dzień dobry, mamy sobotę i właśnie szykuję się do Kringlopa, bo chcę sobie kupić parę ubrań, kupić jakieś kubki, może coś ciekawego dorwę, więc ogarnianko i zabieram Was ze sobą razem na shopping. Później mam w planach wyjazd, spontaniczną wycieczkę, jeszcze tak naprawdę do końca nie wiemy dokąd. Po prostu pojedziemy sobie autem przed siebie i będziemy się zatrzymywać na jakichś ładnych miejscach, więc wezmę też aparat ze sobą i zapraszam Was na taki sobotni dzień ze mną.
Dobra, wróciłam z Kringloopa i tak na szybko Wam pokażę, co kupiłam. Co prawda spędziłam tam dwie godziny i za dużo nie kupiłam, ale mam kilka ciekawych rzeczy, więc pokażę. W przymierzalni nagrywałam te rzeczy na sobie, więc po prostu Wam wrzucę tutaj przebitkę, jak to wygląda. I tak, po pierwsze, spodnie z Zary. Dodam tylko, że za wszystkie te rzeczy zapłaciłam czternaście i pół euro, więc wydaje mi się, że naprawdę bardzo spoko cena. I tak, pierwsze to zwykłe takie jeansy z Zary w rozmiarze trzydzieści sześć, chociaż wyglądają jak trzydzieści cztery, bo są naprawdę takie dość malutkie. Za cztery i pół euro w świetnym stanie. To są rurki obcisłe i z tyłu wyglądają tak. Dalej wzięłam sobie pasek. Coś mnie podkusiło, bardzo mi się spodobał, bo był naprawdę w świetnym stanie i miał na tyle odpowiednią ilość dziurek, że wiem, że będzie mi dobry, ewentualnie sobie jedną dorobię. I wygląda tak. Mamy coś takiego. I on jest srebrny. Ja co prawda przeważnie noszę złote dodatki, ale ten wydaje mi się, że naprawdę będzie fajnie wyglądał. Wzięłam też bieliznę z Obsessive, z tego względu, że bielizna ta jest po prostu lepszej jakości i jest z metkami za dwa i pół euro, więc wzięłam więcej <laughs> po prostu. Pokazywałam Wam też ją tam. Jeszcze jedna. Przecież tej chyba nie pokazywałam. To jest taki też biustonosz. I wzięłam jeszcze sobie leginsy, bo mam w końcu zamiar wrócić na siłownię po no dłuższym czasie niestety, ale chcę się przepisać na inną, więc stwierdziłam, że bo jak sobie kupię leginsy, to może się zmotywuję. I one są z H M u i one są niby na dziesięć dwanaście lat w rozmiarze metr czterdzieści sześć, metr pięćdziesiąt dwa, ale według mnie to jest po prostu X S i wyglądają tak. Bardzo ładnie się układają i stwierdziłam, że wezmę. To tyle, jeśli chodzi o moje zakupy. Nie wiem, może jeszcze się dzisiaj wybiorę na jakiś shopping. Zobaczymy, czy uda mi się namówić, żebyśmy jechali gdzieś dalej.